Siemano. Dzisiaj otworzymy sobie aż 4 kapsułki. Będą to 3 pojemniki z Rio oraz jedna z IEM Rio 2022. A więc co? Przejdźmy do otwarcia kapsuł. Liczymy oczywiście na złotą, a zobaczymy, co nam wypadnie. No, obok. Nieźle, nieźle. Brokatowa glitter. Otwórzmy sobie drugą kapsułkę. Nawet taki Apex by był w sumie spoko, więc liczę na niego. Poszła druga. No i z drugiej, oj, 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 obok. Obok przeleciało złoto. Jakiś papier mi dało, niestety. No to otwórzmy sobie trzecią. O, z trzeciej może coś będzie. No niestety nie. Z trzeciej też papier. Jak ktoś chce, to może wysłać trade link. To podeślę mu te papiery. No i otwórzmy sobie jeszcze jedno Rio. I z Rio też tutaj liczymy na jakiś Team Spirit czy coś takiego. No i co? Good luck dla mnie. Otwieramy. I co nam wypada? No niestety również papier. A więc co? Dzięki za oglądnięcie dzisiejszego odcinka. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, aby być na bieżąco i polajkowania odcineczka. Jutro sobie otworzymy znów kolejne 3 Parisy. Do zobaczenia. Siemano!